Witam serdecznie, 2 listopada, a my znajdujemy się na hali przy ulicy Blanowskiej i dzisiaj odbywa się mecz pomiędzy Aluron CMC Warta Zawiercie a PGE GiEK Skrą Bełchatów. Na obecną chwilę wynik to 16-13 dla naszych jurajskich rycerzy. A ja zapraszam Państwa do kolejnych wywiadów. Witam serdecznie, mamy z nami pierwszego kibica, pana Dariusza. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie Dariusz, jak pan ocenia pierwszy set?
No elegancko, pełny skład już jest teraz, widać, że pełny skład jest, nie? No widać różnicę, jaką robi pan Kwolek czy Bienio, jak grają, niż... No ale myślę, że no, skład jest na mistrza Polski.
No wy nie mówi sam za siebie oczywiście.
No wynik mówi sam za siebie.
A jak pan często na mecze chodzi Aluronu?
Każdy mecz.
I
Od awansu do pierwszej, do ex-super plus ligi, każdy mecz. Jeden mecz opuściłem.
jak pan ocenia w ogóle atmosferę na meczach?
No super, no nie ma porównania z innymi klubami, nie? No my Bełchatów, no to jest ta czołówka kibiców, nie? Tak mi się wydaje.
No oczywiście, że tak. Bardzo panu dziękuję.
Dziękuję.
Witam serdecznie, moim gościem pan Crispin Baran. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę pana, jak samopoczucie?
No, bardzo dobre. Wygraliśmy pierwszego seta, w drugim dobrze idzie, jestem zadowolony.
A jak pan ogólnie ocenia osiągnięcia Aluronu na obecną chwilę?
Za wcześnie jeszcze. Patrzymy chłodno na ten sezon. Najważniejsze mecze będą w drugiej części sezonu, w związku z tym na razie chcieliśmy zawodników wyleczyć. W chwili obecnej to już się dokonało, w związku z tym dla nas jest to taki etap, kiedy zaczynamy na poważnie traktować te rozgrywki i dociskać. Wcześniej chcieliśmy, żeby zespół się zgrał i żeby się wyleczył.
To jakie są teraz priorytety dla Aluronu?
No teraz chcemy wygrywać wszystkie mecze, natomiast w tym sezonie chcemy walczyć we wszystkich finałach, czyli w Pucharze i w Lidze Mistrzów i w Plus Lidze. Zobaczymy, co uda się ugrać, natomiast mamy duże szanse.
A jak pan ocenia atmosferę na meczach?
No, ona jest tutaj najlepsza, to każdy kto był, ocenia atmosferę w Zawierciu jako najbardziej gorącą w Plus Lidze. Natomiast staram się do tego dokładać troszkę elementy oprawy. W tym meczu premierę ma system generowania dymów przy ważniejszych momentach, przy asach serwisowych. W związku z tym dokładamy swoje 5 groszy, natomiast kibice dają główne elementy, czyli gorący doping.
Bardzo mi się podoba, jak robią tą taką ścianę z tych kartonów. Wie pan, o którą chodzi?
Tak, tak. No to jest taki symbol bloku, więc bardzo to ciekawie wygląda przy takiej dużej liczbie kibiców.
To bardzo panu dziękuję, no i jeszcze dalszych sukcesów.
Dzięki.
Witam serdecznie, mamy kolejnego kibica Krzysztofa Seweryna. Cześć Krzysiu.
Witam przepięknie.
Jak oceniasz pierwszy set?
No, mam nadzieję, że będzie szybkie 3-0.
Ale jak pierwszy set oceniasz, ten, który wygraliśmy? Jak oceniasz w ogóle atmosferę podczas pierwszego setu?
No, z tego co zdążyłem zauważyć, to było, jeżeli się nie pomyliłem, 25-17.
Dokładnie. A Krzysiu, jak często chodzisz na mecze?
No, często, dlatego że mam drugi sezon karnet naszych jurajskich rycerzy Aluronu CMC Warty Zawiercie i staram się być na każdym meczu, nawet ten, który jest o godzinie 20:30, co przedtem nie chodziłem.
Okej, a który mecz wspominasz najlepiej? Z tych, na których byłeś, który wspominasz najlepiej?
Oj, powiem ci, teraz ciężko stwierdzić, naprawdę ciężko stwierdzić.
To uznajmy, że każdy.
Tak jest, każdy był najlepszy.
To dziękuję ci, Krzysiu, bardzo.
Dziękuję bardzo.
Witam serdecznie, mamy kolejnego kibica, Szymona, cześć.
Cześć.
Jak samopoczucie?
Bardzo dobrze. Ważne, że wygrywamy 2-0 i to się chyba w tym wszystkim liczy.
A jak oceniasz pierwsze dwa sety?
Wiesz co, widać, że się rozkręcamy. Na pewno ten pierwszy set to był dużo gładszy i to na to trzeba zwrócić uwagę. Drugi set bardziej wyrównany. To, co niepokoi, to niemoc na zagrywce. Mamy indywidualności typu Butryn, typu Tavares, którzy potrafią wejść na zagrywkę i coś i zdobyć z tego punkt, ale martwi, że Bieniek wchodzi na zagrywkę, psuje. Wchodzi Russell, który w trakcie całego tego meczu uważam, że może raz przebił piłkę, a to nie w tym rzecz. No nie oddajmy za darmo punktów rywalom.
Ale wydaje mi się, że będzie szybka wygrana 3-0.
No, takie jest oczekiwanie. Szybkie 3-0 i do domu, tak?
No oczywiście, że tak. 3-0 yellow, jak to mówią.
<laughs> Dokładnie tak.
A jak często chodzisz na mecze?
Wiesz co, staram się bardzo systematycznie. Na mecze Aluronu z racji, że na co dzień teraz nie przebywam w Zawierciu, tylko studiuję w Warszawie. Trochę rzadziej, ale co jestem u rodziców, to zawsze staram sobie kupić bilet i iść. Mecze piłkarskie również. To także no, jestem częstym gościem na halach różnych.
A jak oceniasz atmosferę na meczach?
Uważam, że jeśli chodzi o mecze, to w Zawierciu jest jedna z lepszych atmosfer. Ogólnie atmosfera na meczach siatkarskich jest znacznie lepsza niż na piłkarskich. Wiadomo, mamy wyjątki typu, nie wiem, Legia i ich Żyleta. Oni też potrafią zrobić coś niesamowitego, ale no, naszą Wartę postawiłbym w topce.
No ale widać, że kibice robią swoje.
Tak, no to też napędza zawodników.
Dzięki ci wielkie, Szymon.
Dzięki.
Witam serdecznie, mamy kolejnych kibiców. Dzień dobry. Z kim mam przyjemność?
Karolina.
Agnieszka.
Weronika?
Paulina.
Jak oceniać atmosferę na meczach?
Atmosfera na meczach w Zawierciu jest zawsze gorąca. Kibice zagrzewają świetnie naszych zawodników do walki, a my jako lider zespół Ergo Śląsk również przyczyniamy się do tego, aby na hali była wspaniała atmosfera.
A jakie macie zadanie podczas meczów?
Jakie zadanie mamy? No my jesteśmy tutaj od tego, aby dopingować naszych siatkarzy oraz całą publiczność, wszystkich kibiców tutaj zgromadzonych, także zagrzewamy wszystkich do walki, żeby ta atmosfera była jeszcze lepsza.
A jak często chodzicie na mecze?
Praktycznie jesteśmy na każdym meczu, który odbywa się tutaj w Zawierciu. Czyli bardzo często.
Okej, a jak w ogóle podobają wam się mecze Aluronu?
Jeszcze raz?
Jak podobają wam się mecze Aluronu? Czy chodzi też na inne mecze, czy tylko na Aluron?
Tak, zdarzają nam się też inne występy, inne mecze, natomiast tutaj myślę, że jest najlepsza atmosfera, zdecydowanie najfajniejszy klimat tutaj.
A więc, moi drodzy, mecz zakończył się wynikiem 3-0. Aluron podejmował dzisiaj na swoim boisku Skrę Bełchatów. I dziękujemy kibicom za to, że przyszli do nas, udzielili wywiadów oraz dziękujemy za genialną atmosferę. A wy czekajcie na kolejne wywiady z kolejnych meczy.